Hmm. Jestem w ogóle ciekawa, czy Gabriele wie o tym, że jestem w ciąży. W sumie nie było okazji powiedzieć, może do niej zadzwonię. Halo? Hej, Gabriele.
No, siema.
W ogóle nie było ci chyba y, tej okazji powiedzieć, y, że jestem w ciąży.
No, ja to w ogóle już wyszłam ze szpitala. E, ale już, znaczy, znaczy nie, ja byłam tylko na chwilę e, w tym szpitalu, bo, bo coś tam, nie wiem, coś tam było, ale już nieważne.
No dobra, no pa. Hej, kochanie. No hej. To co oglądamy? Ała, ała, mój brzuch. Jezu, Harper, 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 obudź się. dziewięćset jedenaście. Halo, halo, tak, moja dziewczyna Harper, y, ona, tutaj krew jest, krwi jest pełna, ona jest w ciąży, nie wiem, o co chodzi. Będzie za chwilę, to super. Dzień dobry, mam dla państwa smutną informację. Pani poroniła. Naprawdę? No nie, na żarty. Harper, mam do ciebie ważne pytanie. Tak? Wyjdziesz za mnie? Tak, oczywiście. Czy ty, Harper, y, jakaś tam, y, bierzesz sobie y, Adriana, y, pana kurde, y, za męża? Tak, biorę. Czy ty, Adria, Adrianie, panie kurde, bierzesz tą Harper jakąś tam za żonę? Tak, biorę. Dobrze, możecie się pocałować. Mm. Wiesz co, kochanie?
No.
Mam taki pomysł. Może wyjedźmy do Nowego Jorku. Rzućmy to wszystko, wyjedźmy do Nowego Jorku, tam będzie nam lepiej.
No, oczywiście, że tak.
Dobra, idę się pakować.
Ja też.
Dziękujemy wam za oglądanie tego miniserialu.
Tak, dziękujemy.